Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, już trzeci film z rzędu. Mam nadzieję, że uda mi się nagrywać codziennie, mam taki zamiar, żeby przez 2 tygodnie wrzucać bardzo często filmy, mam nadzieję, że mi się to uda i mam nadzieję, że te filmy będziecie oglądać. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym pokażę Wam, co mam na swoim telefonie. Chyba pojawiły się takie dwa filmy na moim kanale i dzisiaj nagrywam trzeci z taką aktualizacją mojego telefonu. Często pytacie, skąd mam jakieś tapety, jak wyglądają moje ułożenia w aplikacjach, więc dzisiaj Wam to wszystko pokażę. Więc słuchajcie, mam tutaj swój telefon, jest to iPhone XR w kolorze żółtym. Ja już mam go w sumie ponad 1,5 roku, chyba coś takiego. No i na razie nie planuję zmiany telefonu, może jak wyjdzie nowy model, to wtedy się zastanowię, zobaczymy. I jeszcze do tego wiem, że lubicie case'y, więc na końcu pokażę Wam moją kolekcję case'ów właśnie na ten telefon i powiem Wam, skąd je mam. Więc nie zapomnijcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, no i oczywiście napiszcie w komentarzu, jakie chcecie kolejne filmiki. No więc co, moi drodzy, ja włączam w tej chwili nagrywanie ekranu i będę Wam wszyściutko pokazywała. Dobra, więc nagrywamy już ekran. Pierwsza moja tapeta wygląda właśnie w ten sposób. Jest ona, słuchajcie, z Pinteresta, więc co, wchodzimy i pokazuję Wam, jak wygląda mój ekran. Więc to jest jakby drugi ekran, wejdźmy sobie na pierwszy. Na pierwszym ekranie mam tylko jeden folder, który jest takim folderem aplikacji nieużywanych, jak widzicie, tak ona wygląda. No i mamy tutaj różne przeze mnie nieużywane aplikacje. Tak, takie aplikacje, których po prostu nie używam. Tak mam tutaj uporządkowane. Ostatnio właśnie zrobiłam nową tapetę, więc na środku mam zdjęcia, różne zdjęcia, które przerabiałam specjalnie, żeby wszystko ładnie pasowało do tej tapety. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak zrobić takie zdjęcia, to pokażę Wam na końcu filmu. Oczywiście musicie mieć niestety iPhone'a z aktualizacją i pokażę Wam, jak zrobić właśnie takie zdjęcia. Zacznijmy sobie od dołu, więc na dole oczywiście znajduje się Safari, później mamy telefon, kamera, zdjęcia, tam nie będę wchodziła, no bo wiecie, tam jakieś mam zdjęcia swoje. I pierwszy folder. Wchodzimy do pierwszego folderu, czyli taki żółto-pomarańczowy, coś w tą stronę i pierwszy mamy oczywiście Snapa. Zobaczcie, tutaj jestem na Snapie. Możecie oczywiście, moja nazwa, więc możecie oczywiście wbijać, mnie tam obserwować, bo czasami coś dodaję. Dobra, więc wychodzimy ze Snapa, to teraz Snapa. Dalej mamy Forever 21, After Photo to jest aplikacja do robienia ogólnie zdjęć. Dalej mamy GarageBand, następna jest aplikacja do gimbala, Zalando, Wattpada. Pamiętam, że kiedyś czytałam, ale teraz już tak nie za bardzo tego Wattpada czytam.
Allegro, SoundCloud, to jest aplikacja do słuchania muzyki, jakby ktoś nie wiedział, AliExpress, Firework, to jest coś podobnego do TikToka, taka aplikacja jak Like. Dalej mamy Pyszne, YOLO, nie mam pojęcia, co to jest, to jest chyba coś do odpowiadania, ale nawet jeszcze się do tego nie zalogowałam. Dalej mamy MPay, to jest aplikacja do kupowania sobie, słuchajcie, biletów w pociągach czy tam w jakiejś komunikacji. Dalej mamy Glovo i to jest aplikacja do zamówień różnych jakichś tam, wiecie, no coś takiego jak pyszne.pl. Przechodzimy do kolejnego folderu, czyli zielonego, słuchajcie, mam tutaj taką piłeczkę. I pierwsza rzecz to jest FaceTime, później mamy WhatsAppa, z WhatsAppa tak średnio korzystam. Dalej mamy Starbucksa, Żabkę. Dobra, dalej mamy McDonalda, Spotify i mamy tutaj jakąś grę. Ona powinna być w grach, ale to fajne jest. To jest takie obieranie. Dobra, teraz nie będziemy w to grać. Dalej mamy Hui, czy tam, jak to się nazywało? Jak to się mówiło? Huji? Huji chyba tak. Już na tym nie robię zdjęć za bardzo. Dalej mamy Lime'a, czyli hulajnogi, Google Maps, jakieś numery i retusz. To jest bardzo fajna aplikacja, nawet nagrywałam z tym TikToka. No i tutaj wiecie, możecie sobie na przykład usunąć takie coś ze zdjęcia, nie? Jak macie w przerabionych, zrobicie sobie tak, go i sobie to usuwacie i wygląda git, nie? I możecie sobie tak robić, to jest super aplikacja, mega wam ją polecam, nazywa się Retusz, tylko że jest chyba płatna, ileś tam złotych. Ja ją właśnie kupiłam, ale naprawdę jest bardzo fajna, używam jej często. I oczywiście pokażę Wam też, jakich aplikacji używam do przerabiania zdjęć. I może będzie filmik, jak przerabiam zdjęcia, więc jeżeli chcecie, to łapeczki w górę, komentarz i nagram taki filmik. Więc teraz przechodzimy do białego folderu z takim fajnym ptaszkiem. I mamy tutaj Wosko, czyli właśnie aplikację. Ja sobie przerabiam zdjęcie, że tak biorę sobie tak, tak sobie mniej więcej robię. Tak sobie tutaj dodaję, tak sobie tutaj dodaję. Jest za bardzo chyba. Tak sobie tutaj, wiecie, po prostu żeby, wiecie, kolorki podkreślić. Tak, to jest taka aplikacja, widzicie, tutaj możecie sobie dodawać różne rzeczy, no i później sobie to zapisujecie. No, tak czasami przerabiam, mniej więcej, ale to będzie oddzielny filmik. Dalej mamy Zarę. Zarę ostatnio bardzo polubiłam, więc tutaj dużo korzystam. Pull&Bear, Empik, Stradivarius, Kalkulator, Google Translate, muzyczka. Mam wykupiona właśnie tą muzyczkę, ale zastanawiam się, czy nie jest lepsze Spotify. Dajcie mi znać, czy wam będzie Spotify, czy może muzyczka, czy może coś innego. Dalej mamy tutaj oczywiście zegar. Kolejny folder, czerwony, słuchajcie, tutaj mamy Netflixa. O, Netflix, to może być tutaj trochę ciekawiej. Piszcie mi seriale, jakie wy lubicie na Netflixie, jestem ciekawa w sumie. Ja tutaj zobaczę może, jaką mam listę. Czy mogę coś tutaj polecić, bo mnie też często pytacie. No to Scream wam polecam, taki serial. Możecie sobie Dynastię obejrzeć, bardzo fajny serial. Możecie sobie obejrzeć. O matko.
The Society, Unstable, czegoś fajnego. The A-List to było w sumie takie nawet spoko. To jest nieznany serial, ale był taki nawet spoko. Safe też jest spoko, takie nieznane Wam mówię, nie? Żebyście mogli sobie obejrzeć. Dobra, dalej YouTube'ek. Zobaczymy sobie, jak tam na YouTubie. Który też jest w miarę oglądany. Więc oglądajcie, oglądajcie filmy, to będzie ich więcej. Dalej mamy YouTube Studio. Jak jesteście YouTuberami czy cokolwiek, no to to jest fajna apka do patrzenia różnych statystyk i tak dalej. Wszystko macie na telefonie. Dalej mamy Pinteresta, czyli z Pinteresta biorę naprawdę, naprawdę dużo pomysłów. Tutaj są super rzeczy. Zobaczcie, tutaj jakieś filtry też właśnie do Wosko. Tutaj są różne tapety i właśnie wszystko biorę z Pinteresta. InShot to też jest taka aplikacja do przycinania, przerabiania zdjęć. Bank, dalej mamy tutaj zdrowie. Nie wiem, czy to w ogóle działa, czy to jest połączone. 55 kroków. Boże, jak malutko teraz przez to, że ja w domu siedzę, to jest straszne. Dobra. Dalej mamy Tiny Decisions i tutaj no jakieś koła fortuny. To do filmików może się przydać. Dobra. Dalej mamy, słuchajcie, H&M, Rossmann, KFC i Hoodie, Goodies, coś takiego. No to zawsze w galeriach były takie promocje tego i zawsze to ściągałam tylko dlatego, żeby dostać jakieś słodycze. Dobra, nieważne. To jest aplikacja do jakiejś promocji. Oczywiście TikToka, jeżeli ktoś mnie nie obserwuje, no to zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj macie mój profil i chcę Wam też powiedzieć, że jeżeli jesteście moimi obserwatorami tam na TikToku, to przez kolejne 7 dni będę robiła live'y na tym koncie, na koncie mojego taty, ponieważ tam na tamtym mam bana na 7 dni na live'y, to tutaj będę robiła, więc dajcie follow chociaż na te 7 dni, żeby codziennie być na live'ach, ponieważ codzienne live'y są przez te 2 tygodnie albo może i więcej. Bershka, Image App to jest do mojego aparatu, żebym mogła podgląd widzieć i tak dalej. Voice Memos to dyktafon, wiadomo, GoPro to jest aplikacja do GoPro, Polar to jest aplikacja, w której właśnie przerabiam zdjęcia, ale tutaj będzie tego filmu następnego, no ale tutaj sobie różne filtry ściągnęłam, bo te filtry jakby nie... Dobra, powiem Wam po prostu w oddzielnym filmie, teraz się nie będę rozgadywała. Dalej mamy, słuchajcie, Shein, Uber i Brain. Shein, często mnie pytacie, skąd mam te dresy, w których zawsze jestem, więc odpowiadam Shein, to jest aplikacja, w sensie sklep. Dobra, dalej przechodzimy do różowego, takiego fioletowego folderu. Tutaj mamy Instagrama, też oczywiście Was do Instagrama Antonina Flak, mamy już 304 tysiące, jak na Instagrama to jest naprawdę dużo, więc mega Wam dziękuję. I tutaj też czasami coś się dzieje, zobaczcie, więc zapraszam Was do obserwowania.
I co dalej? Dalej mamy, słuchajcie, iMovie. Teraz raczej z tego nie korzystam, bo montuję wszystkie filmy na komputerze. Tellonym, w ogóle z tego nie korzystam już. Lalalab to też nie wiem. Flamecase to jest aplikacja, na której mam swoje własne case'y. PicsArt, tutaj robię właśnie swoje miniaturki, bo mnie często pytacie, tak, tutaj robię różne miniaturki, zobaczcie, moje miniaturki są beznadziejne, bo nie umiem ich robić. Jeśli ktoś naprawdę umie ładne, profesjonalne miniaturki robić, ale takie naprawdę profesjonalne, to możecie mi napisać na DM-ach i wyślijcie jakieś swoje, tam jakiego robiliście wcześniej, no i możemy się umówić na jakieś właśnie jakieś miniaturki. Możecie do mnie pisać, jeżeli naprawdę umiecie robić. Więc co dalej? Like, Galeria Mokotów, Facetune, to jest też jakaś tam aplikacja do przerabiania, wiecie, twarzy na zdjęciach. Ostatni folder jest to folder niebieski, słuchajcie, moi drodzy. Tutaj mamy Messengera, już nie będę wchodziła, bo tam, wiecie, znajomi i tak dalej. Facebooka, Smart do drukarki, Shazam, VideoStar, tutaj kiedyś robiło się slow-mo, ja tutaj też czasami miniaturki, do miniaturek daję właśnie napisy, bo tutaj są spoko napisy. Dalej mamy maila, Librusa, Vinted, niedługo będą ciuszki na Vinted, podam Wam moją nazwę niedługo, no więc śledźcie wszędzie mnie i będą moje ciuszki na Vinted, więc jeżeli chcecie kupić jakieś ciuchy, spoko cena, no to obserwujcie mnie na bieżąco. Dalej mamy Playera, Westerfield Arcadia, nie wiem czemu to jest tutaj, to jest w ogóle czarne, ale później to przeniosę. Wish to jest coś takiego jak AliExpress i tutaj są te skróty, no i jak dojadę i pogoda. Skróty, słuchajcie, już Wam pokazuję, jak się robi te zdjęcia. Więc jeżeli macie iPhone, to wchodzicie sobie właśnie w te skróty, My Shortcuts, no i dodajecie sobie właśnie ten skrót. Zobaczcie, dodajemy sobie ten skrót. Ja mam niestety po angielsku, ale po prostu klikacie w to. I ta aplikacja będzie odpowiadała temu skrótowi. Czyli jak, wiecie, wybierzecie tą aplikację teraz, co nie, na przykład kamera, co nie? Take photo. I teraz jak stworzymy ten skrót, który pojawi nam się zaraz na telefonie i w niego klikniemy, to przeniesie nas automatycznie do zdjęć robienia, więc mam nadzieję, że zrozumieliście. Teraz klikamy w te trzy kropeczki, słuchajcie, i add to home screen. Add to home screen. Teraz klikamy w to tutaj niebieskie, żeby wybrać foto, choose photo. I teraz wybieramy sobie jakieś tutaj zdjęcie, co nie? Ja wezmę tutaj jakieś zdjęcie tam z Instagrama, które dodałam na Instastory. Wybieramy sobie je i tutaj sobie coś piszemy, na przykład aparat, nie? I możecie mieć właśnie taką ikonkę aparatu, słuchajcie. Zobaczcie, możecie mieć taką ikonkę aparatu, klikacie i Wam przychodzi w Aparat Wam przychodzi. Więc to jest naprawdę bardzo fajne. Możecie sobie tutaj wejść i tutaj macie wszystkie inne swoje skróty. I tak właśnie wyglądają te zdjęcia. Ja sobie właśnie to tak ułożyłam, że po środku są zdjęcia, a tutaj po bokach są aplikacje inne. No i tutaj mamy App Store'a, settings, ustawienia, wiadomości, kurde. Więc ja tutaj sobie już to usuwam, ale mam nadzieję, że będziecie wiedzieli, jak to zrobić i że się może jakoś zainspirujecie, bo ja uważam, że to mega fajnie wygląda. No i pewnie ta tapeta będzie się jeszcze zmieniała. Tak, to jest tapeta właśnie taka. Z Pinteresta ona jest. Więc co? To by było na tyle z mojego telefonu, słuchajcie. Tak, w sumie nie trwało to jakoś długo. Więc przechodzimy teraz do drugiej części, czyli do moich case'ów. Więc tutaj wszystkie moje case'y, nawet nie mam pojęcia, ile ich mam, bo ostatnio chodziłam tylko w jednym case'ie, bo totalnie o tym wszystkim zapomniałam. Nie jest ich za dużo. Zaczynamy od case'a, w którym ostatnio bardzo dużo chodziłam i bardzo się o niego pytacie. Jest on z AliExpress, słuchajcie, nie wiem, czy teraz są jakieś wysyłki z AliExpress do Polski, wydaje mi się, że nie, przez tą całą sytuację, no ale jak już się to skończy, to taki case'ik na AliExpress możecie właśnie sobie zakupić. Dalej case, który jest z Flame Case'a i on jest właśnie z moich projektów. Jest to taki case'ik z tą babą z Simpsonów. Jak ona się nazywa? Nie pamiętam. Lisa ona się nazywała. Ten case'ik właśnie kiedyś zaprojektowałam, no i taki mam swój zaprojektowany. Tutaj jest właśnie napisane Lisa Simpson samosia, bo to jest z mojego Flame Case'a. Link gdzieś będziecie mieli do tego w opisie. Dalej mamy kolejnego case'a, takiego słodziutkiego i właśnie te case'y wysłał mi chyba Case Room. Tego case'a z atomówkami. Jeszcze dostałam od nich takiego case'a, żółtego też z atomówkami słodziutkiego. Jeszcze tutaj był taki jeden case'ik z Garfieldem case'a z AliExpress. On jest naprawdę beznadziejny, jeżeli chcecie go zamówić na AliExpress czy gdziekolwiek, to Wam nie polecam, bo on jest za mały, prawie w ogóle się na mój telefon nie mieści i naprawdę beznadziejnie chroni, to też bardzo przeszkadza, te żelki masakra. Dalej mamy case'a, którego kupiłam gdzieś na jakimś stoisku, już w nim za bardzo nie chodzę. Mój pierwszy case, który mi się nie podobał, jest on z Karla, kupiłam go w App Store i później mi się tak nie podobał. W sensie na moim telefonie, na jakimś czarnym, białym spoko, ale na tym żółtym masakrycznie wyglądał. I ostatni case, widzicie jak szybko, case z Bershki z takimi muszelkami. Ale dzisiaj zmieniłam sobie case'a, zobaczcie, na takiego z Hello Kitty słodziutkiego. No więc słuchajcie, to by było na tyle z mojego telefonu, z moich case'ów. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, no i że zostawicie oczywiście łapeczkę w górę, komentarz, no i subskrypcję. I do kolejnego filmiku. Dajcie znać, jakie chcecie kolejne filmy na moim kanale zobaczyć. Pa, pa!